Cześć. Rozkład tarota na rok 2024, zodiakalny rak, drugi dekanat, osoby urodzone pomiędzy 2 a 11 lipca. Ten rok wygląda, jakby był dla raka mocno nacechowany pracą. Wychodzi albo praca nad sobą, albo jakieś zaangażowanie w pracę zawodową, pracoholizm. Tak jakby rak będzie starał się nadgonić i rozwiązać wszystkie problemy z przeszłości. Może przesadzać przy tym, może tutaj w jakimś sensie się wypalić emocjonalnie. Może to być dla niego zbyt duże tempo, zbytnia przesada. W okolicach listopada może po prostu lekko się wypalić przy tym wszystkim. Musi tutaj być gotowym, by sobie w pewnym momencie odpuścić pewne sprawy. Jeżeli chodzi o finanse, wychodzą jakieś nowe okazje, jest as monet, więc tutaj powinno to iść w dobrym kierunku. Wychodzi również do jakiś powrót do uprzednio robionych rzeczy, czyli powrót do jakichś rozwiązań z przeszłości. Wychodzi również wsparcie ze strony jakichś osób, czyli finanse relatywnie wyglądają jako zabezpieczone. Wychodzi tutaj spory progres, jeżeli chodzi o ten rok 2024. Kwestia otoczenia. Wychodzi coś za coś, wychodzą trudne decyzje. Może to być kwestia jakichś awarii, remontów, może to być coś takiego. Mogą to być jakieś konflikty z sąsiadami. Generalnie no, najbardziej to wygląda na jakąś kwestię problemów raczej natury mieszkaniowej, raczej jakieś remonty. Tak to mniej więcej wygląda. No jeżeli chodzi o samo otoczenie, dla co niektórych raków też może być kwestia jakichś sporych waśni z sąsiadami, ale nie jest to jakoś docelowo istotne, jeżeli chodzi o ten rok. Kwestia rodziny. Wychodzą tutaj jakieś dwa wstrząsy. Wychodzi tutaj jakaś jedna sytuacja troszkę obronna, tak to można nazwać, tak jakby zodiakalne raki będą przed czymś się bronić, żeby tutaj jakaś sytuacja nie pociągnęła ich po prostu w dół. Czyli tutaj, jakby to nazwać, generalnie wychodzi, jakby raki uciekały przed podjęciem jakiejś decyzji. Bardziej w ten sposób, jakby starały się przeczekać jakąś sytuację. No docelowo, jeżeli chodzi o rodzinę, wychodzą dwa jakieś wstrząsy, na które rak nie będzie reagował, będzie po prostu się wycofywał z podjęcia jakiejś decyzji, starał przeczekać sytuację, co niekoniecznie jest dobrym rozwiązaniem, jakby na to nie patrzeć. Kwestia samych uczuć, emocji, no nie wygląda to dobrze. Generalnie jest tutaj kwestia trudności. Jeżeli ktoś jest w jakimś związku, wygląda jakby dalej po prostu kisił się w ciężkiej relacji, dalej próbował, by ona przetrwała. Jest tutaj pod tym względem spory problem. Jest też jakaś kwestia zbytniego narzucania po prostu danych uczuć, emocji, jak to powinno wyglądać. Tak jakby tutaj sam zodiakalny rak troszkę zbytnio starał się narzucać dane rozwiązania relacyjne, przez co jest jak jest. Nie do końca tutaj obydwie strony są zadowolone. Docelowo jest możliwość dla zodiakalnych raków, które są samotne, wejścia w jakiś związek. Tyle, że to jest jakaś osoba z otoczenia i tak czy owak dla zodiakalnego raka coś takiego byłoby tak jakby nie do końca zadowalające, czyli tutaj nie wychodzą jakieś emocje, uczucia, bardziej co taka kwestia po prostu, że coś się wydarzyło, z kimś rak zaczął być, wychodzi jakieś zakłopotanie bardziej w ten sposób. Jeżeli chodzi o kwestię samej pracy, nowe ustalenia, zmiana troszkę otoczenia, rozwiązań. Dla co niektórych raków może być nowa praca. Wygląda to dosyć optymistycznie, dosyć ładnie. Kwestia bardziej realizacji jakichś swoich marzeń, wychodzi jakaś forma wsparcia, czyli tutaj sprawy zawodowo-finansowe Mimo wszystko dobrze się rozwijają. Kwestia związków, wracając, no <clears throat> raczej odcinanie od emocji, skupianie się na kwestiach domu, rodziny. No, mimo wszystko wychodzi, jakby tutaj zodiakalny rak starał się nie podejmować jakichś takich większych decyzji. Jest tutaj, no, ktoś będzie na pewno, jakieś związki, relacje będą. Generalnie nawet może sporo się dziać. Gorzej z jakością tego wszystkiego. Tak jakby no, niepodobnie do siebie rak będzie bezemocjonalnie w tym wszystkim uczestniczył. Kwestia przeznaczenia. No, wychodzi jakiś wstrząs. Po tym wstrząsie zodiakalny rak podejmie jakieś działania bardzo, bardzo długofalowe. Tak jakby coś ocknie raka i rak no, weźmie się za siebie. Będzie to kwestia bardziej jakiejś rozmowy, kłótni. Będzie to bardziej jakaś kwestia odejścia od obecnych stereotypów zachowania. Kwestia myśli, troszkę użalanie się nad sobą, trochę nadwrażliwość, troszkę ocenianie przeszłości. Życie społeczne. Tak jakby rak bardzo praktycznie zacznie do tego wszystkiego podchodzić. Zacznie mu się podobać ta forma praktyczności. Będzie to tak jakby jego nowy pomysł na życie, czyli troszkę się odnajdzie w tej bezemocjonalności. Kwestia przyjaźni. Wyglądają stabilnie, tyle że no, jest tutaj i w uczuciach, emocjach, przyjaźniach, nawet w otoczeniu jest jakaś surowość, drakońskie podejście. No, w pewnym momencie zodiakalny rak może troszkę odpuszczać, ale mimo wszystko wychodzi nijakość, jeżeli chodzi o kwestię przyjaźni, stabilność, ale nijakość, drakońskie podejście do tych spraw. Podświadomość, osamotnienie, przemyślenia, zniechęcenie, czekanie, aż coś nowego się pojawi. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.